Deulofeu. Deulofeu, co zrobi? Piłka w siatce! Ależ są w formie, mają teraz już 3 bramki przewagi.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Dobre wycofanie, skuteczne wykończenie, naprawdę składna akcja. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Aktualny wynik to 4-1. Trudno wyobrazić sobie skuteczniejszą interwencję. A więc jednak gwizdek. Mimo zastosowania korzyści stracili piłkę. Sędzia decyduje się więc przerwać teraz grę. Słuszna decyzja.